Głosuję, bo chcę sama decydować o sobie.
Bo nie chcę, by pomysł na boisko trafił do kosza.
Bo już ostatnio pokazaliśmy siłę kobiet.
Głosuję, bo chcę rozwijać swoją firmę w tym regionie.
Bo chcę zapewnić lepszą jakość życia dla nas i przyszłych pokoleń.
Głosuję, bo kiedyś nie było wyboru.
Głosuję, bo to najlepszy ruch.
Każdy powód jest ważny, aby iść do urn i oddać swój głos. To naprawdę ważny dzień w naszym życiu. Będzie decydował o naszej przyszłości. Zapraszam wszystkich do wzięcia udziału w wyborach samorządowych.
siódmego kwietnia spotkajmy się przy urnach wyborczych.
Nasz głos ma znaczenie.